Tu. Dobra tu.
Na co się najbardziej cieszycie, a czym się najbardziej martwicie?
A najgorsze to, że się z kolegów opuszcza tamtych.
Mhm.
Że mogą być po prostu w jednym jakby kolejna klasa i do końca.
A ja właśnie bardzo jestem y, zadowolona z zmianą atmosfery. Uwielbiam y, atmosferę e, miejsca w ogóle. U- Uwielbiam moją klasę, ale y, chciałabym jednak zmienić szkołę, no bo y, życie polega na tym, że idzie się dalej i, i się poznaje nowych ludzi i nowe miejsca. Ale jednak y, minus jest taki y, duży, że y, będę musiała dojeżdżać gdzieś na pewno. Mm, Ja uważam, że też y, w niektórych aspektach, y, aspektach zmienia się podejście nauczycieli do uczniów. Y, Nie wiem, czy tylko ja to zauważam, ale na przykład w szkole podstawowej też podchodzą do nas bardziej jak do dzieci, w takim sensie. Więc no, to jest chyba największa zmiana, jaką widzę.
U mnie w szkole właśnie tak nie ma, tylko wszyscy są na równi. Też mówię na przykład do nauczyciela po imieniu, do, do dyrektora to normalnie gramy z nim w koszykówkę. E, taką mamy jakby atmosferę, że każdy się zna, każdy się lubi.
No to u nas to zależy od nauczyciela też, ale yy, no ja to widzę też nawet z klasy na klasę to się zmienia zawsze, że i jest podejście, coraz bardziej się podchodzi, im jest starsza klasa, tym bardziej się do nich podchodzi jak do, jak do dorosłych.
Tutaj się nie mówi po imieniu do nauczycieli.
No.
To jest minus czy plus?
Według mnie minus, ale...
Ja nie wiem, mi to nie przeszkadza.
A o czym właśnie, a czym, w czym to zmienia jakby relacje między nauczycielami a, a uczniami?
Znaczy, no, na przykład w tej mojej szkole jest tak, że z nauczycielem, nauczycielem na przykład sobie wychodzimy, jakieś różne wyjścia mamy, e, nawet po szkole sobie gdzieś wychodzimy z, nauczyciel, z nauczycielem, mamy taką jakby, no, tak, tak jak z kolegami po prostu z nauczycielem.
Mhm.
Ja uważam, że to rozluźnia atmosferę między uczniem a nauczycielem, ale też trzeba pamiętać, że w szkole na przykład nauczyciel nie jest twoim, właśnie u mnie jest tak, że nauczyciel jednak jest twoim nauczycielem, a nie twoim kolegą. W sensie, jeśli pozwala sobie mówić do siebie po imieniu, to fajnie, tylko że to też jest cały czas twój nauczyciel. Trzeba o tym pamiętać. Ja chodziłam przez sześć lat do szkoły właśnie publicznej, do szkoły systemowej i no też no, ja nie wspominam za dobrze tego czasu.
Przez cztery.
I też jak poszłam do tej y, szkoły, to jak y, nauczyciele zmienili, w sensie ja zauważyłam zmianę tego, jak nauczyciele potraf- mogą podchodzić do uczniów, to właśnie zaczęłam się czuć bardziej, no, tak sobą trochę.